Siema ludzie, to jest mój pierwszy odcinek z Brawl Stars i tu zrobiłem opening mega świni w moim klubie i było to ponad 15 star dropów. No dobra, na początku dostałem tutaj epicki. O, no i nie, no właśnie nie pamiętałem, żebym dostał w ogóle coś fajnego tutaj. Ten opening nie powiedziałbym, że był jakiś fajny, tylko jeden mityczny. No, ale zresztą sami oglądajcie. Ciągle tu dostawałem jakieś coiny czy coś. Albo na przykład, no teraz właśnie dostałem podwajacze żetonów. O, epicki Star Drop tu był. No i znowu właśnie coiny. I to jest właśnie wkurzające. No i bonus, muszę przyznać, był dosyć spory i się zaskoczyłem. Nie chciałem tutaj skipować, bo po prostu byłoby to, wiecie, jeszcze bardziej rozczarowujące. Najprawdopodobniej bym dostał słabsze rzeczy. Ale tutaj dostałem mitycznego i się zaskoczyłem pozytywnie, no ale niestety już później rozczarowałem. No wiecie, nie podobał mi się jakoś bardzo ten opening, myślałem, że coś fajnego dostanę. Ale dużo się staraliśmy na te mega świnie i no ten, nie powiem wam naszego klanu. No i dostałem takie rzeczy, jak widzicie. Właśnie było tam dużo coinów. No, odebrałem tu sobie nagrody i zagrałem jeszcze jedną rundę. Tu było akurat cięcie gdzieś, no, za chwilę. No i sobie otworzyłem Stardropa. Okej, więc wróciłem później i otworzyłem Stardropa i znowu nie było nic fajnego. No, mam nadzieję, że wasze mega świnie były lepsze od moich, ponieważ u mnie nie było zbyt dużego farta.